W środę uroczyście otwarto Zakład Zagospodarowania Odpadów w Olszowie. 12 miesięcy temu wbito pierwszą łopatę pod tę inwestycję. W tym okresie wybudowano jeden z najnowocześniejszych zakładów zagospodarowania odpadów w Polsce, który jest rozlokowany na ponad 7-hektarowej działce. Budowa zakładu w Olszowie w znacznej części została zrealizowana dzięki dofinansowaniu z budżetu Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Wielkopolskiego Regionu Operacyjnego na lata 2007-2013 oraz ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu.
Wykonawca, który dzisiaj nam przekazuje ten zakład, podpisał umowę na kwotę ponad 52 milionów złotych, ale wcześniej tutaj jeszcze pracowała Skanska, która miała ponad 2 miliony złotych. W sumie na realizację całego projektu, jaki mamy zrobić, łącznie z rekultywacjami, to przewidziane jest 84 miliony złotych.
W skład spółki wchodzą gminy Kępno, Baranów, Bralin, Doruchów, Dziadowa Kłoda, Łęka Opatowska, Międzybórz, Oleśnica, Perzów, Rychtal, Syców, Trzcinica oraz miasto Oleśnica. Inwestycja ta jest częścią projektu pod nazwą Modernizacja systemu gospodarki odpadami na terenie południowej Wielkopolski oraz części powiatu oleśnickiego. Poza budową zakładu projekt obejmuje również budowę punktu przeładunkowego wraz z punktem dobrowolnego gromadzenia odpadów w miejscowości Smolna koło Oleśnicy, rekultywację 7 gminnych składowisk odpadów komunalnych, zakup pojemników do selektywnej zbiórki odpadów, edukację ekologiczną oraz działania promocyjne. Przed uroczystym otwarciem miał miejsce rozruch zakładu. Technologia została sprawdzona i zakład niebawem rozpocznie swoją działalność.
W sumie mamy obejmować swoim zasięgiem 136 tysięcy mieszkańców. To są mieszkańcy wliczeni w nasz projekt, który realizujemy. Ilość ton to tak naprawdę dopiero się okaże, ponieważ jest nowy system wprowadzony gospodarki odpadami, są nowe podziały na surowce, ale tak szacujemy, że zmieszanych odpadów komunalnych powinno być około 26 tysięcy, no i dodatkowo tak gdzieś do 35 tysięcy wszystkich odpadów łącznie z pozostałymi frakcjami, jakie są zbierane.
Powiedział prezes Spychalski, który poinformował, że cały czas trwa nabór na pracowników, zwłaszcza fizycznych.
Kadrę cały czas zbieramy, także nabór cały czas u nas trwa i będzie trwał jeszcze przez jakiś czas. Ponieważ jest to nowa instalacja, jest to nowy organizm, no cały czas musimy tutaj dobierać ludzi i to zapotrzebowanie szczególnie na pracowników fizycznych mamy bardzo duże.
Głównym inicjatorem powstania zakładu był były burmistrz miasta i gminy Kępno Piotr Psikus.
Jestem bardzo szczęśliwy, że do jej realizacji doszło i że ona się zakończyła. Będzie służyła 150 tysiącom mieszkańców zlokalizowanych w południowej Wielkopolsce i w zachodniej, i w wschodniej części województwa dolnośląskiego. To, co się rozpoczęło w 2008 roku, w marcu 2008 roku, dzisiaj się kończy. Ta praca wykonana przeze mnie w 2008, 2009, 2010 roku, doprowadzenie do podpisania umowy, do pozyskania dotacji, Kończy to piękne dzieło, czyli ta otwierana właśnie dzisiaj inwestycja, która, jeszcze raz podkreślam, będzie służyła przede wszystkim mieszkańcom powiatu kępińskiego, gminom województwa dolnośląskiego, a w konsekwencji zdecydowanie wpłynie na poprawę środowiska naturalnego, przyczyni się do jeszcze lepszego zagospodarowania i gospodarowania odpadami komunalnymi.
Podczas uroczystego otwarcia Aniela Kępa, burmistrz miasta i gminy Kępno, także podkreślała, że największy wkład w powstanie zakładu wniósł samorząd z Kępna, ale podziękowała wszystkim, którzy przyczynili się do jego powstania.
Od władz samorządowych gminy Kępno to się wszystko zaczęło. Jakoś nie usłyszałam tego, że jednak pomysł to miasto i gmina Kępno i realizacja tego wszystkiego, co się zaczęło. Dzisiejszy dzień bardzo uroczysty. Cieszymy się z osiągnięcia tego, że na pięknej ziemi kępińskiej mamy taki zakład, który być może skupi i da pracę dla wielu bezrobotnych. To jest też bardzo ważne. Również zadanie inwestycyjne, które przyszłościowo będzie dawać dochody dla gminy Kępno, a dochody to dalszy rozwój.
Najwięcej kontrowersji wzbudza brak odpowiedniej drogi dojazdowej do zakładu. Pierwotnie miała także powstać droga do zakładu zagospodarowania odpadów od strony byłej Krajowej Ósemki z Olszowy. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu, jak wiemy, odmówił gminie Kępno przyznania na ten cel kwoty 4 milionów złotych, a Zgromadzenie Wspólników spółki Inwestor Kępno zdecydowało, że nie będzie budowy drogi do zakładu z byłej Krajowej Ósemki. Zamiast tego powstaną mijanki na drodze Krążkowy-Kierzno. Wspólnicy gminy Kępno jednocześnie jednogłośnie odmówili pomocy finansowej gminie Kępno przy budowie drogi z własnych środków, gdyż nie mogą dofinansować inwestycji drogowej na nie swoim terenie.
Nie będę mówić o tym, co się nie udało, ale rozmawiałam z panem marszałkiem i wierzę, że cele i takie jakieś rzeczy niedociągnięcia zostaną również pokonane i w najbliższym czasie czy w najbliższym roku te niedociągnięcia związane z tym zakładem również zostaną zrealizowane.
Piotr Psikus nie ma wątpliwości, że bezpowrotnie gmina Kępno straciła 4 miliony złotych.
Wiem, jaki wniosek złożyłem w 2010 roku jesienią, dotyczący również drogi, która miała być ujęta w projekcie i podtrzymuję cały czas to, co powiedziałem wtedy na antenie, goszcząc na antenie radia i telewizji Sud, że ktoś zmienił decyzję, ktoś zmienił projekt i stracono bezpowrotnie 4 miliony złotych. Ktoś za to odpowiada i sądzę, że obowiązkiem obecnych władz samorządu kępińskiego, ba, przynajmniej od czasu, gdy ta wiadomość stała się faktem, a stała się faktem, bo tej drogi nie ma. Jechałem dzisiaj przez Olszowę, niestety drogą piaszczystą, że to powinno być do końca wyjaśnione.
Ktoś za to odpowiada.
Zgodnie z tym, co już kiedyś Państwu mówiłem, w ramach naszego projektu ta droga nie może być wykonana, także tutaj samorząd, gmina Kępno cały czas szuka środków, żeby tą drogę wykonać. Na dzień dzisiejszy nie ma większych problemów tutaj z obsługą komunikacyjną naszego zakładu. Jest też wykonane zgłoszenie do Wydziału Architektury i mamy podpisane porozumienie z gminą Kępno na realizację mijanek, także problemu tutaj nie będzie do tego czasu powstania tej drogi tutaj od strony byłej ósemki.
Już wkrótce Zakład Zagospodarowania Odpadów w Olszowie rozpocznie normalne funkcjonowanie.
Z podejściem do jakże.